Witamy Państwa. To spotkanie relacjonować będą dziś Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Za moment pierwszy gwizdek arbitra.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. No i strata piłki, szkoda niewykorzystanego rzutu rożnego. Dobre przejęcie w obronie, brawo. Ależ niesamowity atak obrońcy. Nerwowo, ale wybija. Mirosław Radović. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. No, był gdzie być powinien. Dobre wybicie głową przez obrońcę. Ława. Jakub Bąk. Jakub Wawrzyniak. Vrdoljak. Bereszyński. Przejęcie w obronie i koniec ataku. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Robak. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Furman. Przechwycili przeciwnicy. Mirosław Radović. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Bereszyński. Marcin Robak. Lewandowski.
Bartosz Bereszyński. Dominik Furman. Wawrzyniak. Blisko pole karne, może strzelać. Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Jakub Rzeźniczak. Jakub Wawrzyniak. Miroslav Radović. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? I mamy gola, proszę państwa. Świetne wejście na skrzydle. Lewandowski. Sędzia nie przerwał?
I zastosował przywilej korzyści.
Fatalne podanie, no i strata. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Jakub Bąk. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Furman. Kosecki. Jakub Wawrzyniak. Kosecki. O to chodziło!
Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Podanie w pole karne. Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki. Ależ ładne, techniczne zagranie. Bereszyński. Dominik Furman. Ława. Radović. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Bąk. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Wyjście z południowej trybuny jest w remoncie i nie będzie dostępne.
Zapraszam na drugą połowę spotkania.
Prosimy o skorzystanie z wyjścia wschodniego lub zachodniego. Przepraszamy za powstałe utrudnienie.
Dominik Furman. Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję. Władimir Dwaliszwili. Ława. Astis. Rzeźniczak. Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Radović. Szansa! Z tego podania może być bramka. Strzela! Aj, jaka bramka! I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
Robak. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Furman. Rzeźniczak. Niecelne podanie i będzie out. Lewandowski.
Kosecki. Czy to wykorzysta? Szansa! Bramka nie, słupek! Robak. Kosecki. Jakub Wawrzyniak. Dominik Furman. Mirosław Radović. Ależ walczą o piłkę. Robak.
Szanowni Państwo, przypominamy, że przemoc oraz chuligańskie zachowanie na stadionie nie będą tolerowane.
Bąk. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Osoby łamiące tę zasadę zostaną wydalone ze stadionu.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Czy to wykorzysta? No strzela! No tak strzelając nic nie zmienią w tym spotkaniu. Wspaniała atmosfera w drużynie, jak i na trybunach.
Grają rzeczywiście znakomicie. Dzień szczęśliwości dla kibiców.
Wladimir Dwaliszwili. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Bąk. Sprytnie teraz. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Zmiany w obu drużynach. Jakub Kosecki. Żyro. Cała seria udanych podań. Już partner pokazuje się, by można było podać. Jakimś cudem broni.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku. Bardzo słabe spotkanie w wykonaniu bramkarza. To jego pierwsza udana interwencja.
Wawrzyniak. Żyro. Przejmuje na skrzydle. Bramkarz mocno i daleko wybija.
Bąk. Michał Żyro. Władimir Dwaliszwili. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Złe podanie i strata w środku pola. Dominik Furman. Mamy centrę. Władimir Dwaliszwili. Końcami palców bramkarz przenosi nad poprzeczką. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Piłka opuściła pole gry. Andradina. Jakub Kosecki. Ma wsparcie od kolegów z zespołu. Michał Żyro. Jakub Kosecki. Wawrzyniak. Świetne wejście na skrzydle. Furman. Jakub Kosecki. No, dobry odbiór po stracie piłki. Dominik Furman. Strata w środkowej strefie boiska. Dominik Furman. Michał Żyro. Furman. Rozpoczną od rzutu wolnego. Dominik Furman, ale znakomicie to wyłapał. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
Szanowni Państwo, informuję.